Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu, z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj wtorek, dwudziestego piątego maja. Kosimy, przetrząsam sobie trawę. Wczoraj była skoszona. Nie przetrząsaliśmy wczoraj, bo mówili na nas trochę deszczu i nie chcieliśmy jej roztrząsać, żeby na nią padała, tylko w razie czego, żeby napadała na pokosy, a się roztrząchnie, a w końcu tylko pokropiło. Mamy godzinę trzynastą i sobie prze, yy, przetrząsamy. Pottinger, przetrząsarka, to w tamtym roku pewnie kojarzycie, i John Deere. Yy, no trawy w tym roku jest sporo na naszych łąkach. Tutaj niecałe jeszcze mamy skoszone, połowę skosiliśmy na razie, bo mówili taką słabą pogodę. Yy, tutaj mam gdzieś skoszone, nie wiem, z pięć, z sześć hektarów, może siedem, widzicie? Tam się trochę chmurzy, nie wiem, czy to będzie padać, czy nie. Także jedziemy dalej przetrząsać. Yy, zaraz zobaczymy, czy, czy dobrze widać. Zaraz sobie zobaczę na kamerze. Yy. No chyba będzie dobrze, no. Powinno być dobrze. Dobra. To zresztą zobaczymy zaraz sobie. Tu mam podgląd. Włączamy przetrząsarkę. O, także tak sobie działamy. Eee, tylko zobaczę, czy nie ma. No dobra, powinno być dobrze. Troszkę może opuszczę. O, teraz będzie dobrze. Yy, także yy, przetrząsamy sobie, trawy jest sporo. Yy, są różne miejsca. Gdzieś jest mokrzej, gdzieś suszej. Yy, zaraz tam będziemy jechać. No miałem wczoraj nagrany vlog z koszenia, ale yy, nie nagrało się w cztery K i taki obraz słaby, więc tego nie będę dodawał, bo kamera czasem było, że się przegrzała czy coś tam i nagrało w takim zwykłym. No i to jest takie, według mnie to no nie będziemy, nie będę tego dodawać. Nagram jeszcze vloga z koszenia, jak będziemy kosić yy, innym razem resztę łąk. A ten vlog będzie prawdopodobnie z przetrząsania kawałek i nagram wam ze zgrabiania. Jak się rozkłada, znaczy jak tam zgrabiam, bo przetrząsanie już było, także no nic ciekawego nie ma. Zrobię jedno kółko sobie z wami i, i, i coś dogram. Może dzisiaj coś zbierzemy jeszcze do zgrabiania, jak nie to jutro.
No tutaj, jak tam nagrałem vloga ze zwożenia, to było sporo mniej trawy na tamtych łąkach niż zwykle. Znaczy no tak było normalnie, a tutaj jest no dużo więcej niż co roku, niż normalnie. Tam było tak normalnie, tutaj jest no więcej. Ta trawa na tych łąkach bardziej podrosła, nie wiem czemu akurat. Zobaczyłem, czy coś chmurzy, oby nie padało, bo teraz już byłoby szkoda. Ta trawa już taka już jest przemiędnięta dobrze. Już by mogło nie padać, to kretowiska są i trochę się kurzy z tyłu, ale nie szkodzi nic. Jeżdżę sobie tak gdzieś, gdzie między osiem a dziewięć na godzinę. Nie za szybko, to jest nierówno. Obroty silnika tak tysiąc czterysta, między tysiąc czterysta a tysiąc sześćset, no bo według mnie większych nie potrzeba, ona dobrze rozrzuca, a czym większe obroty, tym większe spalanie, wiadomo. A tam tysiąc pięćset to ona sobie na spokojnie rozrzuca to wszystko. Nie jest jakoś bardzo dużo tej trawy, jak niektórzy rozwalają żyto to czy, czy coś. Jest trochę mniej materiału, ale jak na te łąki, no to jest sporo. Te miejsca, gdzie teraz tam jechałem tą górkę, tam też jest taka górka, no to odkąd pamiętam przynajmniej sześć lat, to nie te, to nie było przetrząsane nigdy pierwszy pokos. A w tym roku trzeba przetrząsnąć, no bo jest duża trawa, no i pogoda nie sprzyja. No dzisiaj jest takie w ogóle dzisiaj jakoś pochmurno, nie jest słonecznie. O, tutaj takie mokrzejsze miejsca, tutaj trochę taka, można powiedzieć, taka trzcinowata trawa, taka dziwna, ale to wykosiliśmy, jak można, to kosimy, to pójdzie, się zmiesza z tą dobrą trawą i byki też zjedzą. O, tutaj taka trawa, taka no, w takich typowych mokradłach, bo tutaj to zawsze stoi woda. W tym roku no koła też są mokre jak się jedzie, ale jakoś bardzo się yy, nie robią kolejne, także to wykosiliśmy, no bo co ma stać. A tam dobrej parę belek. O. To miejsce, gdzie teraz będę przetrząsał tutaj cały ten przejazd jeden, to tutaj nigdy nie był przetrząsany, bo tutaj trawa była zawsze malutka, a w tamtym roku też szczególnie, no bo było sucho na wiosnę, a w tym roku tej trawy nam narosło bardzo dużo.
Wczoraj na dwa ciągniki kosiliśmy, masę już naprawiony. To nie była jednak pompa, tylko pompka paliwa. Tam koszt dwieście pięćdziesiąt złotych i półtorej godziny roboty. Tam się poradziliśmy znajomego mechanika, on powiedział, że to może być. No i to było całe szczęście, że nie jakaś większa awaria, tylko masa już chodzi. No. Tutaj jeszcze nam zostało gdzieś też około z pięciu hektarów, może troszkę lepiej, z sześć do koszenia, ale do... Na razie wstrzymujemy, zobaczymy, jak to będzie. O, tutaj gdzie teraz jadę, tutaj zawsze było no jedna trzecia tej trawy, co jest teraz, a w tym roku no jest tutaj multum. O, taka tu jest taka trawa, to zwykła trawa, jak na łąkach, nie jakaś siana, ale to może być. Widzicie, ładnie roztrząsa. Jest tak sporo trawy, to aż się miło pracuje, bo widać, że to ta przetrząsarka robi wtedy robotę. No tutaj, tutaj nigdy nie było przetrząsane, odkąd pamiętam. Mówię te sześć osiem lat to na pewno, no chyba że na siano. Kiedyś, kiedyś jeszcze to wiadomo, że ale odkąd robiłem siano kiszonkę, no to już nie było tutaj przetrząsane dawno. A w tym roku trzeba. No w tym roku te sianokosy są takie no łapane, nie jest to jak w tamtym roku chociażby ty-, tydzień pogody i wszystko byśmy, i wszystko mamy zrobione, tylko już drugi tydzień się męczymy. No, znaczy to tak w sumie to tydzień, bo zostaliśmy w tamtym tygodniu w środę, to był chyba dziewiętnasty, a dzisiaj mamy wtorek, dwudziesty piąty, także tydzień mamy zrobione. No i gdzieś trzy czwarte już mamy, no połowę mamy sprasowane, a jak to sprasujemy, to tutaj mamy zrobione, no to będzie gdzieś trzy czwarte już z wszystkiego. Ale to jak się, jak z tyłu głowy zawsze jest, że gdzieś może padać deszcz czy coś, a tak to jak wiemy, że mamy pogodę, to kosimy, nie martwimy się, czy to zapada, czy nie. A w tym roku tak, no, jak tutaj, zawsze kosiliśmy teraz całe łąki i zbieraliśmy na, na raz wszystko, a w tym roku pół skosiliśmy, no i dalej nie wiadomo, czy kosić, czy nie, bo w nocy mówią deszcz. Yy, w końcu deszcz w nocy tam pokropiło, taki asfalt mokry zrobił, jak rano wstałem. No i to można było kosić, ale znowu mówią w nocy, yy, z dzisiaj na jutro mówią deszcz, w nocy i tak nie wiadomo co robić. No. Są takie miejsca jak tutaj, że stała woda i teraz już sucho, ale że nic tam nie urosło, ale to jest mały procent, a w większości jest trawa ładna. No, przetrząsarka tam bierze trzy pokosy kosiarki akurat.
Mamy ją drugi sezon. No, wcześniej ją pożyczyliśmy tam od wuja, potem ją odkupiliśmy. I no, robi robotę. Wcześniej nie mieliśmy przetrząsarki. Mieliśmy tą polską, słoneczko, tak zwane, jak się u nas mówi. No, tym robiliśmy tam, ale to przy większej trawie nie zdawało egzaminu, a to nam pięknie wszystko roztrząchnie. Tu taka trawa bardziej kubkówka, gruba. Rzadsza, ale też jej jest trochę. Teraz akurat zgrabiam trawę już tutaj na łące. Tata tam w oddali prasuje. dwudziesty szósty maj. Była koszona, dzisiaj mamy środę. Było dokoszone w czwartek. W czwartek była taka nakoszona. Yy, znaczy w czwartek. W poniedziałek była koszona, a dzisiaj w środę ją zbieramy. Z tyłu zgrabiarka yy, dwukaruzelowa Claas Liner osiemset osiemdziesiąt, dwugwiazdowa, grabiąca do środka, jak widać. Yy, trawa akurat jest teraz, była wczoraj przewrócona. No i dzisiaj ją zbieramy. No tutaj była łąka przesiewana gdzieś z pięć lat temu, no i jest sporo, jest w tym roku sporo na niej trawy, bo była wilgoć. Tutaj widać Maseja prasuje. Od razu prasujemy, wtedy się dobrze zakręca, nie, nie gniotę wałków. O. Ładnie sobie zakręcam i John Deere ma dobry skręt, także raz, także zakręcam sobie tylko tak. O. I opuszczam i grabię dalej. No tą łąkę już kończę, to takie ładna, ładny hektar łąki jest, taka trawa. Trochę kończyny, lucerny tutaj też jest. No, widzicie, ładne wałki. Yy, grabię John Deere'em. Yy, gdzieś tak sobie jeżdżę między siedem a osiem na godzinę. Nie za szybko. Nie za szybko, no bo, bo tutaj łąki mamy takie nierówne, no i mm, nie sztuką jest coś rozwalić albo coś. I, i tak mam taką, nadążam yy, w takim samym tempie grabię jak tata prasuje, albo nawet szybciej, no bo on jedzie taką samą prędkością mniej więcej prasuje, bo jest sporo trawy. A, no i on się musi zatrzymywać do wywalania belki, a ja tylko cały czas jeżdżę.
Także idzie bardzo sprawnie, no. Nie ma porównania do tej jednogwiazdowej, jak mieliśmy kiedyś. Tu mamy też drugi sezon teraz, no i używaną kupiliśmy, to jest chyba dwa tysiące, nie wiem, piąty rok, czwarty, jakoś tak. No i drugi sezon chodzi bezawaryjnie, tylko jest smarowana przed sezonem. Wszystko jest yy, przepatrzone. O, widzicie. I praca idzie bardzo przyjemnie, podoba mi się praca tą maszyną, no bo widać, jak pobywa w niej wtedy. Tutaj masa już z prasą chodzi. No, trzeba jeździć powoli, bo trawa, bo grube wałki. Weźmiemy to na raz, czy nie? Zaraz zobaczymy. No, chyba nie. Nie. Nie weźmiemy, także sobie zostawię więcej. No. No i hektar. Tutaj to się grabie hektar, nie wiem, z dwadzieścia minut. Wydajność bardzo dobra. No, belki takie wychodzą, no. Trochę mokro na łąkach w niektórych miejscach, ale to akurat na tej łące jest sucho, ale w niektórych miejscach jeszcze stoi woda. Mieliśmy dylemat, czy wybrać taką, czy kupić grabiarkę taką jak ta właśnie, czy taką do boku, co grabi. Wybraliśmy tą, no bo tutaj wałek jest taki fajny, wychodzi, że akurat pod prasę. Dobra, jest przezgrabione. Łączymy i jedziemy na następną łąkę, taką małą. Wybraliśmy jednak tą, no bo robi na wałek po prostu pod prasę. A my nie mamy takich łąk, że kosimy ją cztery czy pięć razy, że na koniec już jest yy, mało tej trawy. Yy, tylko no tak kosimy trzy, trzy pokosy najczęściej. No i trawa jest, i trawy jest i tak, nie tak jakoś bardzo mało, ale jak mamy tamtą do boku, to trzeba uważać, żeby robić w miarę szeroki wałek, żeby pasowało w podbieracz do prasy. A tym tylko jedziemy, nie musimy patrzeć, czy wałek wychodzi dobry, czy nie. Tylko patrzymy, co się dzieje po bokach, żeby o nic nie zawadzić. No, poczekamy, aż tata zakręci chyba. A dobra, jedziemy, bo on ma tutaj belkę. Jego są takie malutkie łączki, jak właśnie ta. Trochę skręcenia wszystkiego, ale idzie to jakoś zrobić. Zaraz wam pokażę, jak to robię. No, vlog będzie z przetrząsania i zgrabiania.
Dobra. No i co, jedziemy. Widzicie, łąki takie są mm, kręte u nas. Nie takie, że kwadraty i kosimy, tylko no jest dużo takich zakątków, coś tak, takich dużo jest, no. Jest trochę kręcenia. Tam są już większe, ale tutaj takie bardziej są mokrzejsze i trzeba więcej się nakręcić. Jak widać. Ale i takie łąki się zgrabi. Dobrze, że z nią można fajnie sobie zakręcać. Te pierwsze kółka na wózkach ma skrętne, także można nią kręcić sobie dookoła i się nic nie stanie. I wałek już jest. Tutaj trawa też duża. Tutaj na tym małym, małej łące też jest taka duża trawa zawsze. No. Także zgrabiarka, mimo że dużo, to daje radę nawet w, w ciasnych łąkach. Z tyłu ma skrętną oś, to też sporo daje, no bo yy, idzie, zaciąg idzie za ciągnikiem. Tak można powiedzieć, że na hydraulice sobie ładnie ją podnosimy, no i to wszystko. Tylko zakręcić i od nowa, hajda. No takie maszyny są najlepsze na jakieś duże łąki. Jak mamy taki obszar, że można sobie spokojnie obgrabić dwa razy dookoła i zakręcać. Ale dajemy radę i tutaj. No i szerokość to jest jej atut, no bo bierze szeroko osiem osiemdziesiąt. No gdzie trzy przejazdy i zgrabiona, tak to tą normalną trzeba było przejechać sześć razy. Tutaj grubo jest trawy. Jeszcze tam sobie dograbimy ten mały cypelek. Nie wiem, w tym roku będzie ciężko z przyczepami jeździć, bo tutaj mokro będą robiły kolejny, ale nic. Później trzeba będzie wszystko zwałować, żeby potem nie skakać po tym.
No i dobra. Mamy zgrabioną tą łączkę. Ja się z wami żegnam. Czasami jest zgrabianie. Do następnego vloga, cześć.